Hej rodacy, czy już wiecie? W mieście chodzą słuchy. Zdrowi krzepcy młodzi ludzie padają jak muchy. Sport to zdrowie, wiemy przecież. Wszystko się zmieniło. Na ostatniej prostej drodze ludzi nam ubyło. Z przyczyn naturalnych, nagle. Prawie jak w horrorze. Z kosą pani ich zabiera. Przyjmij ich, o Boże. Omikrony, makarony nawijają nam na uszy, a w Afryce wszystko w normie. Kiedy mózg twój w końcu ruszy, to hipnoza mózgu pranie, pralka wisi na twej ścianie. Obrazami w ciebie strzela i oszustwo wciąż powiela. Wyjmij wtyczkę od tej pralki, bo nic się nie zmieni. Nie bądź tak jak niewolnicy, trzecią dawką zaślepieni. Hej, planiści, globaliści, robicie nieładnie. I na pewno sprawiedliwość karmą na was spadnie. Gdy ktoś wpływać chce na ciebie i do czegoś zmusza, nogi za pas bierz czym prędzej, krzyczy twoja dusza. Miłość, jedność i braterstwo. Wyłącz T V, włącz myślenie. Wolni ludzie obnażają to globalne zaślepienie. Prawda, wolność, konstytucja. Wyłącz T V, włącz myślenie. Ludzie w mocy, ramię w ramię. To jest prawdy ujawnienie. Dobro, pokój, człowieczeństwo. Wyłącz T V, włącz myślenie. Połóż rękę swą na sercu. Następuje przebudzenie.